Dzisiaj kontynuujemy analizę wykształcenia ministrów rządu polskiego. Czy osoby stojące na czele kluczowych resortów mają odpowiednie kwalifikacje, by efektywnie zarządzać naszym państwem? W poprzednim odcinku odkryliśmy kilka zaskakujących przypadków, a dziś idziemy jeszcze dalej, przyglądając się kolejnym ministrom. Czy decyzje personalne opierają się na kompetencjach, czy raczej na politycznych układach? Czas na dalsze, niespodziewane odkrycia. Skoro tematem materiału jest wykształcenie, to zacznijmy od resortu edukacji, który ma niebagatelny wpływ na kształtowanie świadomości następnych pokoleń oraz na przyszłość Polski. Barbara Nowacka, obecna minister edukacji narodowej, to postać, która budzi wiele kontrowersji w kontekście jej nominacji. Jak wynika z informacji zamieszczonych na stronie Sejmu, z wykształcenia jest informatyczką, dlatego jej obecność na czołowym stanowisku w edukacji narodowej wzbudza spore oburzenie. Jak to możliwe, że osoba z takimi kompetencjami znalazła się w resorcie, który wymaga zupełnie innego rodzaju wiedzy i doświadczenia? Informatyk posiadający umiejętności w dziedzinie technologii mógłby wnieść wiele do Ministerstwa Technologii czy Cyfryzacji i chociażby zamienić się z Krzysztofem Gawkowskim, który z wykształcenia jest właśnie nauczycielem. Ale czy to odpowiednie, aby prowadziła reformy edukacyjne bez pełnego zrozumienia specyfiki tego sektora? W obliczu licznych wyzwań, jakie stoją przed polskim systemem edukacji i tego, jak ważny dla przyszłości Polski jest nowoczesny system edukacji, oczekujemy, że na jego czele staną eksperci z doświadczeniem pedagogicznym, a nie osoby, które powinny skupić się na rozwoju nowoczesnych technologii. Czy Barbara Nowacka jest w stanie sprostać tym oczekiwaniom? Na razie można w to wątpić, słysząc jej absurdalną wypowiedź o tym, że szkolnych podręczników do historii nie powinni układać historycy. Zostańmy jeszcze na chwilę przy edukacji, tylko wejdźmy na jej wyższy poziom. Dariusz Wieczorek, obecny minister nauki i szkolnictwa wyższego, z wykształcenia inżynier elektryk, to kolejny przykład, który budzi wątpliwości co do adekwatności wykształcenia w stosunku do pełnionej funkcji. Jako inżynier elektryk Wieczorek z pewnością ma solidne podstawy techniczne, ale czy takie przygotowanie jest wystarczające, aby skutecznie kierować obszarem edukacji wyższej, który wymaga szerokiego zrozumienia zarówno nauk ścisłych, humanistycznych, jak i polityki edukacyjnej? Nauka i szkolnictwo wyższe to sektory, które wymagają dogłębnej wiedzy o systemach edukacyjnych, zarządzaniu instytucjami akademickimi, wspieraniu innowacji oraz badaniach naukowych. Czy doświadczenie inżynierskie jest naprawdę wystarczające, aby sprostać tym złożonym wyzwaniom? W świecie, gdzie nauka i szkolnictwo wyższe stają się podstawą rozwoju gospodarczego i społecznego, ważne jest, aby ten obszar był zarządzany przez ekspertów z bogatym doświadczeniem edukacyjnym i badawczym.
Jak dotąd jego ostatnie działania mogą wzbudzać pewne obawy. Niemałe kontrowersje wzbudziła niedawna zmiana na stanowisku szefa ośrodka badawczego działającego w obszarze sztucznej inteligencji, czyli kluczowym obszarze, jeśli chodzi o nowe technologie i rozwój. Oburzenia sytuacją nie kryją polscy naukowcy, którzy wystosowali w tej sprawie list do premiera Donalda Tuska. Na ministerstwo za tę sytuację spadają gromy. Dariusz Wieczorek to polityk lewicy, więc przejdźmy teraz do jego partyjnej koleżanki. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, obecna minister rodziny, pracy i polityki społecznej, z wykształcenia pedagog i absolwentka filozofii, budzi pytania o swoje przygotowanie do zarządzania jednym z najważniejszych resortów w Polsce. Pedagogika to z pewnością cenne doświadczenie w pracy z ludźmi, ale czy to wystarczy do skutecznego kierowania polityką rodzinną, rynkiem pracy i wsparciem społecznym? W tych obszarach potrzeba praktycznej wiedzy z zakresu ekonomii, prawa pracy i zarządzania społecznymi wyzwaniami, a nie tylko umiejętności filozoficznego rozważania nad nimi. Czy osoba z takim wykształceniem jest w stanie sprostać coraz większym wyzwaniom związanym z demografią, rynkiem pracy oraz polityką wsparcia rodzin? W obliczu tych pytań pojawia się wątpliwość, czy odpowiednie kompetencje i praktyczne doświadczenie są tutaj kluczowe, czy też polityka wygrała z fachowością. Dodatkowe kontrowersje może wzbudzać jej niedawna próba promowania swojej osoby w spocie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, który miał promować tak zwane babciowe, czyli rządowy program Aktywny Rodzic. Dopiero po reprymendzie Donalda Tuska spot został wycofany, ale spory niesmak pozostał. Przechodząc od kwestii wsparcia społecznego, które jest kluczowe dla rozwoju społeczeństwa, warto zastanowić się, jak ważna jest również infrastruktura, na której opiera się codzienne życie obywateli. Kto zadba o drogi, mosty i transport, które łączą nas w codziennych podróżach? Tutaj na scenę wchodzi Dariusz Klimczak, obecny minister infrastruktury. To postać, która wywołuje wiele pytań w kontekście jego kompetencji do zarządzania tak kluczowym obszarem jak infrastruktura. Z wykształcenia jest historykiem oraz doktorem nauk społecznych, co sprawia, że trudno zrozumieć, jak jego doświadczenie akademickie ma się do praktycznych wyzwań związanych z budową i zarządzaniem infrastrukturą kluczową dla Polski. Historia i nauki społeczne oferują cenne narzędzia analityczne, ale czy są wystarczające w dziedzinie, gdzie wymagana jest wiedza techniczna, zarządzanie projektami oraz znajomość prawa budowlanego? W obliczu rosnących potrzeb infrastrukturalnych Polski wielu obywateli zastanawia się, czy osoba bez doświadczenia inżynieryjnego i technicznego może skutecznie kierować procesami, które mają bezpośredni wpływ na codzienne życie ludzi. Polsce potrzebne są nowe autostrady, drogi lokalne, porty lotnicze oraz poszerzanie sieci kolejowej, aby móc się dalej rozwijać. Czy Dariusz Klimczak jest odpowiednią osobą, by stawić czoła tym wyzwaniom?
Jego wykształcenie historyka raczej do tego nie przekonuje. Przyglądając się ministrowi infrastruktury, który odpowiada za drogi, mosty i cały fizyczny kręgosłup kraju, warto zastanowić się, co z tym niewidzialnym kręgosłupem. Nowoczesnymi technologiami, które napędzają rozwój gospodarki. Tutaj na scenę wkracza minister rozwoju i technologii Krzysztof Paszyk. To postać, która wzbudza wiele kontrowersji, zwłaszcza gdy zastanawiamy się, jak osoba z tytułem parlamentarzysty, cokolwiek to oznacza, może odpowiadać za tak kluczowy resort. W dobie, gdy technologia ma fundamentalne znaczenie dla rozwoju kraju, a każda przewaga technologiczna jest wręcz na wagę złota, pytania o kompetencje Paszyka stają się coraz bardziej palące. Jak polityk, który większość swojego czasu spędził w kuluarach Sejmu i walce o polityczne wpływy, ma zrozumieć dynamiczny świat innowacji i skutecznie kierować polityką rozwoju? W sytuacji, gdy kraj staje przed ogromnymi wyzwaniami technologicznymi, przed rozwojem sztucznej inteligencji, czy naprawdę możemy sobie pozwolić na to, by Ministerstwo Rozwoju i Technologii prowadził ktoś, kto nie ma odpowiedniego doświadczenia ani wiedzy w tej dziedzinie? W obliczu globalnej konkurencji i potrzeb szybkich zmian potrzebujemy liderów, którzy rozumieją technologię i jej potencjał, a nie polityków skupionych na walce o wpływy, którzy być może nigdy nie stawiali czoła realnym wyzwaniom innowacyjności. Czy tak ma wyglądać nowoczesny obraz Polski? Rozwój i technologia to fundamenty przyszłości, ale co z bezpieczeństwem tego, co zbudujemy? Gdy innowacje napędzają rozwój kraju, nie możemy zapominać o stabilności i ochronie, zarówno w świecie rzeczywistym, jak i cyfrowym. Szczególnie w obliczu tego, że za naszą wschodnią granicą trwa konflikt, a Polska jest narażona na jego eskalację oraz obce agentury. Chcielibyśmy, aby na tak ważnym stanowisku była osoba w pełni kompetentna. Czy tak jest w rzeczywistości? Można mieć do tego spore wątpliwości, przyglądając się edukacji szefa tego kluczowego resortu. Tomasz Siemoniak, obecny minister spraw wewnętrznych i administracji oraz koordynator służb specjalnych, to postać, której wykształcenie budzi wiele kontrowersji w kontekście pełnionych funkcji. Z wykształcenia ekonomista, Siemoniak posiada solidne podstawy w zakresie zarządzania finansami i analizowania danych, które mogłyby się prędzej przydać w Ministerstwie Finansów albo Przemysłu, ale czy to wystarcza, aby skutecznie kierować tak kluczowym obszarem jak bezpieczeństwo wewnętrzne i administracja publiczna? Służby specjalne wymagają nie tylko umiejętności analitycznych, ale także zrozumienia specyfiki pracy operacyjnej, strategii bezpieczeństwa oraz znajomości przepisów prawnych. Jak ekonomista ma podejmować decyzje w sytuacjach kryzysowych i w obliczu zagrożeń dla państwa?
W dobie rosnących wyzwań związanych z bezpieczeństwem, ważne jest, aby na czołowych stanowiskach w administracji znajdowały się osoby z odpowiednim doświadczeniem w zarządzaniu kryzysowym oraz w pracy z służbami mundurowymi. Czy Tomasz Siemoniak jest w stanie sprostać tym wymaganiom? Już raz pełnił to stanowisko w poprzednim rządzie Donalda Tuska i jak widać premier dalej lubi na niego stawiać, co rodzi kolejne wątpliwości. Przeglądając sylwetki ministrów, trudno nie odnieść wrażenia, że kompetencje często ustępują miejsca politycznym układom. Mamy ministra infrastruktury, który jest historykiem, ministra rozwoju i technologii, który jest parlamentarzystą oraz ministra spraw wewnętrznych, który jest ekonomistą. Zamiast specjalistów w swoich dziedzinach, na czołowych stanowiskach często znajdują się osoby, których wykształcenie i doświadczenie nie mają wiele wspólnego z pełnionymi funkcjami. To, co powinno być kluczowe, fachowa wiedza i praktyczne umiejętności, schodzi na dalszy plan, ustępując miejsca politycznym powiązaniom. W obliczu ogromnych wyzwań, przed którymi stoi nasz kraj, takie podejście jest wręcz kpiną. Wymagamy od liderów, by byli ekspertami, a nie tylko politycznymi figurantami, bo od ich decyzji zależy przyszłość naszych dzieci, nas samych i naszej Polski. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o poszczególnych ministrach i który według ciebie powinien stracić swoje stanowisko na rzecz kogoś z fachowym wykształceniem?